Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie skrzyneczkę Brain. Wczoraj już ją otwieraliśmy, ale dzisiaj skupimy się tylko na niej. Zejdziemy sobie, nie wiem, w sumie otworzymy sobie trochę tych skrzynek. No i mam nadzieję, że zarobimy sobie na tej skrzynce. Na razie 6,55 na minus, czyli nie zarobiliśmy zbyt dużo, w sumie straciliśmy. Dostaliśmy chyba tylko złotówkę jakoś tak. Zejdziemy sobie może, nie wiem, 7,80 kosztuje otwarcie czterech skrzynek, więc może do 800 zł. Później pójdziemy na kontrakcik i podsumujemy sobie, na czym to skończyliśmy, bo ciężko widzę, żeby zarobić na tej skrzynce profit, chociaż wczoraj w miarę oddawała wczoraj. No ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No, temeczka w sumie niestety nie odda, Spider Lily, jeżeli dobrze to czytam. No i patrzmy, co wylatuje nam z kolejnej skrzyneczki. Famasik i 3 augi, czyli to jest na pewno na minus. Lecimy sobie z kolejnym otwarciem, a w tym otwarciu znajdziemy CZ-kę Crimson Web. No i w sumie 3 augi, które nam nic nie dają. Dobra, 7,80 kolejne otwarcie. Lecimy sobie, patrzymy, co tam wypada. Jest to AWP Acheron. No, AWP jest na plus, ale znowu wylatują nam słabsze skiny, takie jak AUG, FAMAS i AUG. Lecimy sobie kolejne otwarcie tych skrzyneczek, patrzymy, co tym razem nam wyleci. A wylatuje nam AUG Tygrys Bengalski, Gloczek Royal Legion, no to w sumie już jest git. Patrzymy, co teraz w kolejnej skrzyneczce. Jeszcze mamy 69 zł około do dysponowania, więc weźmiemy może sobie, pominiemy animację teraz kilka razy. 4 grosze na minus, 6,36 na minus, 3,78 na minus, 5,23 na plus, 2,89 na plus. No w miarę git. Dobra, lecimy sobie dalej i popatrzmy, co nam ciekawego tutaj wypadnie tym razem. Jest to AUG Rykosz, no w sumie 4 AUG, czyli 7 zł na minus, no prawie 7 zł. Kolejne otwarcie. Nie spodziewałem się niczego dobrego w tej skrzynce, mam nadzieję, że w jutrzejszym odcinku będzie lepiej lecieć. No i patrzmy, czy to jest znowu minus? Niestety znowu minus, dobra. To otworzymy i później idziemy jeszcze raz to otworzyć i uciekamy sobie. O, Kałach Czerń. No to będzie plus chyba. Tak, to jest fajny plusik już. Chociaż coś dobrego na sam koniec poleciało. Oczywiście, no może pójdziemy te żetony sobie z tym kałachem czerń, bo tutaj widzę, że jakiś dobry skinek można polecić. Poczekajcie, cena od maksimum do minimum. Kałaszek, buścik, tylko... Czy to na... Aha, po prostu na jakiegoś skina nam boostuje i to nam boostło. Na co? Na 5-7.
Za 34 zł. Okej, dobra, spróbuję sobie jeszcze raz tego 5-7. I co tam teraz wylatuje? Emeczka, która jest warta 67. Trochę nie czaję tego. Czekajcie. Booster pozwala bezpiecznie ulepszyć przedmiot. Gdy ulepszenie się nie powiedzie, tracisz tylko kosmiczne żetony, a sam przedmiot zostaje nienaruszony. Koszt ulepszenia jest zależny od wartości przedmiotu. Aha, dobra. Czyli czekajcie, mogę dwa skiny? Nie, mogę tylko po jednym, czyli tak. I co teraz? Jeżeli nie ulepszy, a ulepsza. No ciekawe, ciekawe. Na pewno będziemy dużo na tym grać, ale dobra, idziemy sobie na kontrakcik. Będziemy sobie zbierać żetony przez cały miesiąc trwania eventu i coś na pewno nam się uda zrobić ciekawego. Na razie trzeba zrobić około 8 kontraktów, no coś koło tego będzie. Może 9. No i drobnąć coś za ponad 250 zł, o ile się nie mylę w liczeniu. Chyba tak, coś za 250 zł, bo miałem chyba 200, no coś koło 950. Nie wiem dokładnie, możecie sobie przewinąć film i sprawdzić. Ja to zobaczę sobie podczas wycinania tych nieudanych momentów, których wy tu nie widzicie w materiale. No i lecimy sobie z kolejnym kontrakcikiem 2,50 niestety. Cyk. Co tam teraz mamy? 7,49, a wylatuje nam 7,25, to jeszcze nie najgorzej. 27 przedmiotów jeszcze, teraz będzie 18. Cyk. Wrzucamy sobie 43. A dostaniemy 91. O kurde, 91 za 43. No, wrzucamy 229, to jest Nawaja. Za 213. No tak super poleciało. Nie, za 313 to była. Chyba, nieważne. Chociaż nie. Nie wiem, dobra. Aha, bo ja miałem 800, a nie 700, dobra. No, to odcinek na plus. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już jutro. Siemano.